Żeby uformować drożdżową świnkę z nadzieniem, w rozwałkowanym cieście nacinam dwa większe kółka i dwa mniejsze. Mniejsze kółko przycinam na 4. Na większe kółko nakładam farsz i przykrywam drugim. Sklejam dokładnie brzegi, smaruję jajkiem i przyklejam ryjek, a następnie uszka. Formuję nos i świnka gotowa. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i oglądania innych filmów.